No hej, witam was w kolejnym odcinku z serii Gramy przy piwko Ballance. Yy, I tak, mm, co wam mogę powiedzieć, że zostały nam, proszę ja was, całe dwa odcinki, tak, level jedenasty i level dwunasty. Eee, no i zaczynamy. Ja sobie w międzyczasie się napiję i coś wam może pogadam. W tle już widać naszą planetę gdzieś tam daleko. No i zdradzę wam mały sekret. Tak. No, e, zdziwiłby się ten, kto by oczekiwał, że na przykład powiem, że nagrywam ten odcinek na trzeźwo. Nie, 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 tak być nie będzie. O renomę kanału dbać trzeba. Ehm, no więc o co może chodzić? A zasadniczo to chodzi o to, że proszę ja was, zdradzę wam taki sekret, że nagrywam ten odcinek no już dobry, hmm, dobre pół roku po zakończeniu serii. Tak, jak to możliwe? Ano możliwe to jest w ten sposób, że niestety em, jakimś dziwnym trafem wcięło mi dwa odcinki na YouTubie, więc muszę nagrywać od nowa, ale stwierdziłem, że no, no, głupio nagrywać tak od razu natychmiast, tak, bo no, bym wiedział, co mnie czeka, więc sobie grzecznie przeczekałem. O, trafiłem. Super. No, szlak by to trafił, nie trafiłem. Eee, no i będę musiał zacząć od nowa, najpewniej. Eee, oj, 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 nie, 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 nie! I poleciał w pizdu. Tak, no głupio by było, gdybym mm, po prostu sobie, ja wiem, mm, no, no właśnie, i teraz umrę. No może nie. Gdybym grał wiedząc, co mnie czeka, tak, nie byłoby tego efektu niespodzianki, dlatego też e, troszeczkę się zmieniły zasady. No muszę umrzeć, chcąc nie chcąc. Po prostu odczekałem długo, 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 żeby móc, e, prawda, już e, no grać praktycznie na świeżo. No nie idealnie na świeżo, bo jednak coś tam z tej gry pamiętam, ale na tyle na świeżo, że nie do końca pamiętam, na czym polegają poszczególne zagadki. I właśnie o to mi chodziło, żebym nie do końca pamiętał, żeby wszystko było jednak jeszcze troszeczkę dla mnie zaskoczeniem. Tu chyba będę musiał zjechać, to tu się przetoczę ostrożnie. Tu muszę coś utrafić. Puk. Ty sobie tu skocz. Bardzo ładnie. A ciebie chyba tu muszę zrzucić. No, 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 no. Oj, pięknie. Tylko utraf.
Tak, udało się. No dobra, no i co dalej? No nie wiem, tu coś mogę zrzucić. Zrzucę. Nie! <laughs> Sieroto. Jak tu zrzucę, to co się stanie się? Zasadniczo niewiele. No dobra, mogę skoczyć sobie tu i dwa tunele mi się... Znaczy dwie kładki mi się odsuną i chyba tak muszę zrobić ze względu na to... Oj, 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 powolutku. Pac. Aha. No to mam przekichane. No nic, może z rozpędu się uda. Gdybym nie zrzucił tamtej kulki, to bym teraz sobie przejechał, ale że nie pomyślałem nad konsekwencjami, to teraz muszę próbować z rozpędu. Uda się, uda się, udało się. No i dobra. Teraz woreczki. No, z woreczkami to kamienną kulką nie powinno być problemu. Tu sobie jakoś poradzę i jedziemy dalej. Hop. Hop. Checkpoint. Eee, brrr, szalona. E, tak, e, no i co ja wam mogę powiedzieć? No w sumie cieszę się już, że... E, no ja wiem, że nie powinienem tak mówić, że się cieszę, że seria się kończy, ale no nie, nie jest to gra, która mm, by mi pasowała z tego względu, że cały czas siedzę jak na szpilkach, że kurczę, zaraz się spierdzielę gdzieś w dziurę i tyle będzie. I będę musiał nagrywać od nowa i w ogóle. No tak, osobiście uważam, że gra powinna być wyzwaniem, ale jednocześnie powinna dawać sporo frajdy. Tylko to powinno być odpowiednio wyważone, no a tu więcej jest tego napinania się, że kurczę, kurczę, zaraz zginę, niż yy, frajdy z grania. No nie wiem, ja jakoś wolę jednak yy, innego typu gry, ale no, jako że postanowiłem sprawdzić, jak mi pójdzie w czymś takim, sprawdziłem. No i, i No i mogę powiedzieć, że jestem zadowolony. Jak ja mam tam zleść? No nie wiem, może tędy. No nie, tędy to ja się zabiję. Co tu? No nie. Jak ja mam to? Nie, tu były punkty. Hmm. No tak, zaraz zlecę i się skończy Dzień Dziecka. Tu. A! Aha. Dobra, już wiem. Chyba wiem. No, cholera. Ciach. Tu muszę opuścić, tu muszę pacnąć i teraz mogę przejechać. I chyba gra. Zobaczmy. Hop. No, no, no. I super.
Trochę mało mam żyć, bo już na dzień dobry musiałem się zabić. No, jest to dość problematyczne, nie ukrywam. Aha, tu można życie. Dobra, jakoś to może wysunę delikatnie. O, powinno się udać. Udało się. Dobra, teraz tu mam kamienną, ale kamiennej nie chcę, jeżeli nie będę absolutnie musiał. Tu jakiś... Hop. A nie jestem pewien, czemu to ma służyć. Jak to ma być? Tu mo-, A, jakbym tam, jakbym najpierw tu pojechał, to bym nie mógł nic teraz zrobić, a tak? A tak jakoś sobie poradzę. No dobra. Ogarnąłem to przez przypadek bardziej niż celowo, ale się udało. Próbujemy wziąć to życie. Okej, udało się. Tu mogę się zmienić na drewnianą, ale i tak już drewniany jestem. Lecimy dalej i mamy checkpointa. No i idę jak burza, przyznam się szczerze. Ale to zaraz się może skończyć. Tu mogę iść po punkty, ale chrzanić punkty. Ja chcę tą grę przejść i mieć ją już z głowy. Hop. Eee, to nie było fajne. Aha. O, ciężka sprawa. Tak w ogóle to się fajnie kręcę. No i co ja tu mam zrobić? Puk. No i co? Jajco. A może się zmienię na kamienną. Um, nie wiem, czy to mi coś da. Czy na pewno mi da tyle, że będzie mi się trudniej sterowało i poleciał w pizdu? No niedobrze, mam mało żyć. A w sumie dwa to nie jest tak mało. Ale przypominam, że ja tu nie tylko walczę z grą, ale i z promilami. Więc wcale mi to nie ułatwia. Ojojoj, dobra, poleciało. Dobra, tu mi się udało się. Tu spróbuję. Dobra, tam poleciało. No jeszcze coś przeszkadza? Puk. Pewnie z tej strony. Puk. Dobra, i teraz jak tu przejadę, to się zmienię w papierową i nią nie przesunę nic, więc logicznym wnioskiem będzie próba dostania się tędy. Ale to może się okazać bardzo hmm, hardkorowe.
O, udało się przez <laughs> przypadek, ale nie, to akurat nieważne, że przez przypadek, grunt, że się udało. I może jakoś teraz przejadę. Kurczę, nie jest źle. Mógłbym się wró- wrócić, zamienić na drewnianą, kamienną, ale pojadę papierową. Jest... Bo widzę, że tam mogę się zmienić z powrotem na drewnianą, więc jak mi się tylko tędy uda przeturlać papierową kulką, to nie będzie źle i udało się. No i wypas. Okej, co my mamy tutaj? Tam mamy jakąś kamienną, a tu mamy zamianę na kamienną. No dobra. Nie jestem pewien, czy chcę się zmieniać w kamienną, bo kamienna jest twarda i ciężka, ale no trudno. Tam było coś do przesunięcia, no to przesuwamy kamyczek kamyczkiem. No, zaraz się okaże, czy to był dobry wybór. Stuk. O, no, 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 no. Chyba nawet dobry. Dobra, udało się. No i gitara. To idziemy tu i turlamy się tu. I turlamy się tu. I turlamy się tu. I turlamy się tu. I, i co dalej? Dalej mamy mostek. Oj, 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 oj. Eee, the fuck? Czy wy to widzicie? Zdaje się, że mi odwróciło grę. Tu mamy checkpointa. No, <laughs> okej. Nie spodziewałem się czegoś takiego. To jest dość zabawny błąd. Odwróciło mi się też sterowanie, czyli prawo jest lewo i tak dalej. Mogę odwracać, ale nie mogę... No, rozumiecie. A, no dobra, to będzie bardzo trudne teraz. Jakoś to przejść. Wow, no właśnie, że prawo jest lewem, to wszystko działa na odwrót. I trudno jest ocenić, co tak naprawdę jest górą, co tak naprawdę jest dołem. Tego się nie spodziewałem, ale jakoś sobie radzę. W razie czego zaliczyłem checkpointa. Liczę, że jak się zabiję, to mi to się odwróci, ale no nie mogę tak naprawdę na to liczyć.
No dobra. Eee, to jest dość zabawny błąd i nie spotkałem się z nim jeszcze, chociaż grałem w tą grę, no już przeszedłem ją dwa razy, tak, bo musiałem od nowa przejść tutaj. Eee, no i z czymś takim spotykam się, szczerze powiedziawszy, po raz pierwszy. No i teraz to ja już naprawdę się gubię. No dobra, zabiłem się. Zobaczmy, czy mi grę odwróci łaskawie. Tak, odwróciło mi grę. Cieszę się bardzo. Teraz może uda mi się przejść, tylko problem w tym, że straciłem życie. Zobaczmy, jak to teraz wygląda. No, teraz to wygląda w miarę normalnie. Teraz ten slalomik to ja pokonuję raz, dwa, a nie muszę kombinować jak tu, gdzie tu i sprawdzać, który klawisz do czego służy. A tu mam coś. No nie wiem, pojadę tu. Aha, tu mam zmianę na papierową. Czy tam dalej ode mnie, tam, tam dalej ode mnie chyba wymagają bycia papierową, z tego co pamiętam. To też się w papierową zmienię. Mm, tu, mm, tu, tu i tu. E, dobra, i tu mogę się zlecieć na dół, tam jest życie. No w sumie tak zrobię. Jeżeli to jest łatwe do zdobycia życie, to wiele sobie nim mogę pomóc. Gorzej, jeżeli to jest yy, jedna z wielu sytuacji irytujących w tej grze, gdzie zyskuję życie, tracę życie, zyskuję życie, tracę życie, ale widzę, że tu tak nie mam. Tak, okej, to było łatwe do zdobycia życie, którym sporo mi dało. Teraz tak. Hmm, tu potrzebuję bycia czymś cięższym. No. Pytanie, co mi to jest w stanie zapewnić? Czy tu się... Nie, tu się ni-, w nic nie mogę zmienić. Wnioskuję, że muszę się wrócić spory kawałek. E, gdzieś, gdzie się mogę zmienić w drewnianą kulkę. Ale z kolei pokonywanie tego chybotliwego mostku drewnianą kulką będzie dość problematyczne, co zresztą zaraz będzie można zobaczyć, jak rzucam y, słowami ogólnie uznanymi za wulgarne. Czyli w sumie niepotrzebnie zmieniałem się w tą, tego papieżaka. Ha, jak ja mam tam wrócić? A tu muszę skoczyć. Hop.
O, i teraz możemy myśleć. Dobra. To jak tak to, to ma działać, to jest spoko. Zasadniczo wiele nie, nie straciłem. To sobie teraz ładnie poprzesuwam. Raz, dwa, trzy. Dobra, i wracamy tam gdzieś, gdzieś. Hop. I teraz z tej strony trzeba pierdyknąć. I jest. Dobra. No i ładnie, no nie ma co narzekać. Teraz się tu przeturlam. Przydałby się... A, ha, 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 ha. Teraz muszę potrzebo... Teraz muszę potrzebować. Tak, tak, polski mo-, polska mowa być nietrudna. Teraz potrzebuję kulki papierowej, więc muszę się wrócić. Zrobimy to tak. Tu, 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 no tu. Dobra, dalej mi się nie chce wracać, bo to by się mogło skończyć moją radosną śmiercią. Ale jak się tu przeturlam, to tu gdzieś się zmieniało na papierową. O ile dobrze pamiętam. Tak, tam. Dobra. Hm. Powiem wam, że ten poziom jest wymagający, jeżeli jeszcze ktoś nie zauważył. Eee, I z tego co pamiętam, dwunasty sprawiał, że miałem ochotę się no tak wypić więcej niż zwykle, bym to powiedział. Eee, no, bo, bo, bo był ekstremalnie popierdzielony. Nie to, że był jakiś trudny, no był trudny, ale to zresztą sami zobaczycie. Zakończenia też wam nie zdradzę, bo i dlaczego miałbym to robić? No dobra, no i co teraz? Teraz hop. Do góry. No ciekawe, że spadam w dół, a następny level i tak będzie wyżej. No ale dobra. Co ja tam wiem? Cudnie. Uwielbiam latanie papierowym kulkiem po prostu. O. No nie ukrywam, że jest to dość popierdzielone. Hop. Te prowadnice są naprawdę chore. A tu jest jeszcze tak, huśtaweczka. Hop, hop. Dobra, udało mi się. Teraz jeszcze muszę trafić tu. Kolejny checkpoint. No powiem wam, że idzie mi całkiem nieźle. E, jak na ten jedenasty level.
Ale już widzę, że będę zaraz fakał straszliwie. No dobra. Tam widzę, że mnie czeka jakiś hardcore. Przyjrzyjmy się. Mm, widzimy dwie poziome prowadnice. Znaczy poziome. One są teraz, tak jak patrzę, to są w poziomie, tak naprawdę one są lekko pochylone. I tak, w jedną musi trafić kamienna kulka, żeby tam mostek otworzyła. Tak? Tak. Mm. I w drugą też prawdopodobnie. No dobra. Niech się dzieje co chce, będziemy kombinować. Okej, i teraz tak. To by się zdało tu. Zlecisz? Trafisz? Dobra, zlecił, zleciło, trafiło. Zobaczmy efekty. No dobra, się przesunęło. No i gitara. E, teraz tam by mi się przydało. Czyli muszę utrafić tu. To obejdziemy tak, z tej strony i stukniemy tu. Fuck! No dobra, czy to mi coś popsuje, szczerze powiedziawszy? Bałem się, że tak. Chociaż... Gdyby mi się... A, no tak, popsuje i to bardzo. Bo teraz nic nie zdziałam. Mogę się tylko zabić. No trudno, ale przynajmniej wiem, co z tym fantem zrobić. No i lecimy. Hamuj, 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 hamuj. Jedno w, w prawo dziurkę, a drugie w lewo dziurkę. Czy to już na pewno tyle, żeby wystarczy, żebym mm, mógł przejechać? Tak naprawdę to cholera wie.
Dokąd ja m- mogę tutaj? Co tu jest? Tu nic nie ma. Aha, tu mogę sobie zobaczyć, jak to wygląda. No dobra, tu teraz mogę zlecieć. A, czyli muszę zjechać. Eee, zepchnąć te pudełka, najlepiej kamienną, a potem zmienić się w papierową, bo tam jest dmuchawa. Okej. No dobra. No, to teraz ym, moja chwila prawdy, czy coś. Dobra. Mógłbym teraz skoczyć dalej i spróbować wycelować w tą prowadnicę. Ale wszystko, wszyscy doskonale wiemy, jak to się skończy. Dobra. No to jedziemy. Do góry? Czemu do góry? A, bo nad tym. Dobra. No i dobra, i teraz tak, zeskoczę sobie tu. Wszystko ładnie, pięknie. Nie wtoczę się, bo po co? Hop. Te pudła muszę zepchnąć. Zleciały pięknie. Teraz muszę się wrócić i zmienić w kulkę papierzaną. Aha, po skosie. No wypas. Dobra, jakoś się udało. Teraz gdzie tu się zmienia w papierzaną? Tu na wprost. O, rany. A coś mówiłem, że następny level jest popieprzony? Ten jest chory już. No dobra. Teraz tak. Tu. Dobra, tu się... Oj, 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 coś tu za... Jasno. Zmieniam się w drewnianą. I co dalej? Aha, no wypas. To jest chore. Czy ja już o tym wspominałem? No dobra. I... Panie i panowie, udało mi się skończyć etap jedenasty, z czego jestem z siebie cholernie dumny i mam nadzieję, że wy trochę też. Eee, dobra. W tym odcinku to by było na tyle. Mm, jeszcze zobaczymy podsumowanie punktów. Troszeczkę lamersko, ale to nic. I tak jestem z siebie bardzo dumny. Ukończyłem kolejny etap, już przedostatni. I widzimy się, proszę ja was, w odcinku następnym, który będzie odcinkiem ostatnim z serii Gramy przy piwku Ballance. No chyba że wyjdzie, nie wiem, na przykład część druga tej gry, ale na razie się, z tego co wiem, nie zapowiada. No i dobra. W tym odcinku to by było na tyle. Cieszę się, że byliście ze mną. No i cóż, łapkujcie, komentujcie, subskrybujcie i tak dalej, i tak dalej. Na razie, hej!